Hej, tu Skaner Umysłu, psychologia codzienna. Zanim zaczniemy, chcę Ci ogromnie podziękować. Mamy już 325 subskrypcji, a każdy komentarz, każda łapka w górę i każde subskrybuje daje mi siłę, żeby robić to dalej. Ten kanał to nasza wspólna podróż w głąb psychiki i to dopiero początek. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, kliknij subskrybuj, bo kolejne odcinki będą jeszcze mocniejsze. Dobra, a teraz przejdźmy do czegoś, co może naprawdę odblokować ci życie. Czy ty również masz wrażenie, że ciągle biegniesz? Że kiedy wszystko układa się dobrze, coś w tobie nie pozwala się z tego cieszyć? To nie przypadek, to nie twoja wina, to efekt wieloletniego treningu, tylko nie ty go wybrałeś. W tym odcinku pokażę ci, dlaczego nie potrafimy być szczęśliwi, nawet wtedy, gdy naprawdę możemy. I co zrobić, żeby przestać czekać na zgodę i wreszcie ją sobie dać. Czy zdarzyło ci się siedzieć na balkonie w słoneczne popołudnie, czuć, że wszystko jest okej, ale i tak w środku jakby czegoś brakowało? Jakby coś w tobie mówiło, jeszcze nie teraz, jeszcze nie zasłużyłeś. To jest właśnie wewnętrzne czekanie. Niewidzialna pauza w głowie, która nie pozwala ci poczuć radości, dopóki świat nie da ci zielonego światła. To jak życie na emocjonalnym czerwonym świetle, zatrzymany, gotowy, ale wciąż czekasz na znak, że możesz ruszyć. Czekasz na sukces, żeby móc poczuć dumę. Jeszcze nie jestem wystarczająco dobry. Jak tylko osiągnę X, wtedy się odprężę. Efekt? Nawet gdy osiągasz cel, radość znika po 5 minutach, bo już planujesz kolejny krok. Czekasz na aprobatę, żeby móc być sobą. Nie chcę być za głośny, za dziwny, za inny. Jak ktoś mnie doceni, wtedy się otworzę. To pułapka. Oddajesz innym prawo do sterowania twoim istnieniem. Brzmi szokująco? Tak. Dla wielu ludzi to szokujące, gdy uświadomią sobie, że żyją według cudzych reakcji. Czekasz na pozwolenie, żeby być szczęśliwym. Ale kto miałby ci je dać? Rodzice, partner, autorytet z dzieciństwa? Tylko że oni mogą nie przyjść, a ty możesz przeżyć życie zaciśnięty, niepewny, z wewnętrznym pytaniem, czy to już? Czy mogę wreszcie się cieszyć? To czekanie jest stare i nie twoje. Często to echo dzieciństwa. Może jako dziecko musiałeś zasłużyć na uwagę, albo twoje emocje były niewygodne. Wtedy uczysz się, nie mogę czuć tego, co czuję, dopóki ktoś mi na to nie pozwoli. I to zostaje. W dorosłości to się nie zmienia, tylko maskuje. Zamiast czekać na rodzica, czekasz na szefa, partnera, lajki, akceptację społeczną. To dlatego nie potrafisz być po prostu szczęśliwy.
Nie dlatego, że coś z tobą nie tak, ale dlatego, że twoje szczęście czeka w kolejce po zgodę, a ta zgoda nigdy nie nadchodzi, bo nikt jej nie wyda, tylko ty możesz. Jak działa ten wewnętrzny sabotaż? Wyobraź sobie, że masz w sobie wewnętrznego ochroniarza. To nie jest twój wróg. To nie złośliwy głos. To raczej ktoś, kto nauczył się w dzieciństwie, że radość, lekkość, spontaniczność mogą być niebezpieczne. Sabotaż działa jak filtr, nie zasługuje jeszcze. Masz wolne popołudnie, dzieci u dziadków, kawa pachnie jak w reklamie. I co robisz? Zamiast usiąść i odetchnąć, nagle masz milion zadań. Muszę coś zrobić, bo przecież marnuję czas. Nie mogę tak po prostu siedzieć bezczynnie. Brzmi znajomość, sabotaż mówi, nie zasługujesz na spokój, dopóki nie zarobisz go pracą. Sabotaż przekręca każdą radość w winę. Cieszysz się, że dobrze wypadłeś na spotkaniu? Głos w głowie, nie przesadzaj, i tak nikt ci nie powiedział, że było super. Kupujesz sobie coś ładnego? Sabotaż. A może przesadziłeś? Trzeba było odkładać. Nie bądź egoistą. To jak posiadanie wewnętrznego księgowego emocji, który na wszystko wystawia fakturę. Za każdy uśmiech dopłata. Za każdy moment luzu poczucie winy. Sabotaż chroni stare rany. Kiedyś, może jako dziecko, byłeś wyśmiewany, kiedy się cieszyłeś? Zostałeś zignorowany, gdy coś opowiadałeś z błyskiem w oku? W dorosłości sabotaż podpowiada: nie ciesz się za bardzo, nie pokazuj za dużo, lepiej siedź cicho, nie wystawiaj się. I robisz to mimowolnie. Uśmiechasz się do połowy, chowasz swój zachwyt, nie dlatego, że nie czujesz, ale dlatego, że twój umysł zakodował. To niebezpieczne. Sabotaż buduje niewidzialny próg szczęścia. To działa jak limit, jakby twoje życie miało sufit. Przyjemnie, miło, lekko, stop. Tyle wystarczy, więcej nie możesz. Nie zadzieraj z losem. Nie prowokuj życia. Za chwilę i tak coś się popsuje. To nie świat rzuca ci kłody pod nogi, to ty, nieświadomie, cofasz nogę, zanim ją postawisz. Sabotaż sprawia, że szczęście nudzi. To najtrudniejsze do przyjęcia. Twój mózg może tak bardzo przyzwyczaić się do napięcia i dramy, że gdy w końcu jest spokojnie, czujesz pustkę. Coś jest nie tak, jest za cicho, nuda. I wtedy, bum, sam wywołujesz kryzys. Kłótnia, pośpiech, problem z niczego. To nie świat jest chaotyczny, to ty podświadomie tworzysz chaos, bo tylko w nim czujesz się raz normalnie. I właśnie dlatego wielu ludzi nie umie być szczęśliwym. Nie dlatego, że nie mają powodów, ale dlatego, że szczęście jest dla nich obce, a obce rzeczy umysł traktuje jak zagrożenie.
No dobrze, to jak w takim razie przerwać to błędne koło? Zrób coś, mimo że nie wolno. Nie chodzi o łamanie prawa. Chodzi o złamanie własnych wewnętrznych zakazów. Zrób coś, co zawsze chciałeś, ale uważałeś, że to nie dla mnie, jeszcze nie teraz, ktoś się obrazi, albo klasyk. Najpierw obowiązki. Zamów ulubione danie w środku tygodnia. Załóż bardziej wyraziste ubranie, które czujesz, ale nigdy nie nosisz. Napisz do kogoś, kogo unikałeś z lęku. Albo zrób sobie dzień wolnego od bycia idealnym. To są symboliczne akty wewnętrznej wolności. Mówią twojemu mózgowi: nie potrzebuję niczyjej zgody. Jestem dorosły, mogę, mogę wszystko. No dobrze. To jak następnym razem złapiesz moment małej radości, nie uciekaj. Czujesz to? Przez sekundę zrobiło ci się ciepło. Uśmiechnąłeś się pod nosem. Może to była herbata, która wyjątkowo dobrze dziś smakuje. Albo promień słońca na twarzy. Może spojrzenie dziecka. W takich chwilach mamy tendencję do ucieczki. Mówimy sobie, no dobra, do roboty. To tylko chwila, zaraz minie. Ale nie uciekaj, zatrzymaj się na moment. Dosłownie 15 sekund. Oddychaj. Zauważ to w ciele. Może rozluźniły się ramiona, może serce bije spokojniej. Powiedz sobie, to jest bezpieczne. To nie grzech czuć się dobrze. Nic się nie zawali, jeśli przez chwilę po prostu jestem. To właśnie z takich sekund buduje się nowe życie. Nie z wielkich przemian, tylko z mikroskładników codziennego spokoju. Kolejna rada dla ciebie to zapisywanie sobie jednej rzeczy codziennie, z której jesteś dumny. I nie podważaj jej. Nie oceniaj, nie analizuj, nie dodawaj ale. Po prostu zapisz. Dziś zadzwoniłem do mamy, choć nie miałem siły. Zamiast się wydrzeć, wziąłem głęboki oddech. Poszedłem spać wcześniej, bo zauważyłem, że jestem wyczerpany. To nie są drobiazgi, to są akty odwagi. To pokazuje, że jesteś dla siebie obecny. Taka codzienna praktyka buduje nowe połączenia w mózgu. Przestajesz być swoim wewnętrznym krytykiem, zaczynasz być towarzyszem. I pamiętaj, jeśli twoja duma to dziś tylko to, że wstałeś z łóżka, mimo braku sensu, to już bohaterstwo. A na koniec kluczowa kwestia. Codziennie rano zadaj sobie pytanie, czy daję dziś sobie prawo być szczęśliwym, mimo że nie wszystko jest idealnie? To pytanie to mentalny reset. Zamiast czekać, aż wszystko się ułoży, pytasz, czy teraz, tutaj, w tych warunkach, mogę pozwolić sobie poczuć światło? Może masz nieopłacony rachunek, może pokłóciłeś się z partnerem, może jesteś zmęczony życiem. Ale to pytanie przestawia tor działania mózgu z trybu szukaj zagrożeń na tryb znajduj przestrzeń. I nagle uśmiechasz się, widząc kota przeciągającego się na parapecie. Słyszysz piosenkę z młodości i czujesz życie. Zamiast wybiegać w przyszłość, jesteś na chwilę tu.
Nie wszystko musi być perfekcyjne, byś mógł czuć radość. Bo może właśnie dziś jest ten dzień, w którym przestajesz czekać i pozwalasz sobie żyć. Jeśli dotarłeś, dotarłaś aż tutaj, dziękuję Ci. Dla Ciebie to kilka minut, dla mnie to godziny pracy, szukania sensu i tworzenia wartości. Każdy nowy sub to dla mnie paliwo, żeby nie zwątpić. Jeśli chcesz mi pomóc rozwijać ten kanał, kliknij suba, zostaw komentarz, udostępnij film. Niech psychologia stanie się codziennością, nie teorią.